Stowarzyszenie Klub Mamuśki już od dziesięciu lat zrzesza wrocławskie mamy. Organizuje warsztaty i spotkania, proponuje atrakcyjne sposoby na spędzanie czasu z dziećmi. Ale ponieważ zbliża się Dzień Matki, to może warto, by mamy znalazły trochę czasu dla siebie. Moimi Państwa gośćmi są założycielki Stowarzyszenia Klub Mamuśki Elżbieta Woźniak-Łojczuk i Anna Nowocień-Rega. Witam Panie serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To na początek chciałam Wam życzyć wszystkiego dobrego z okazji tego jubileuszu, abyście miały jak najwięcej takich wspaniałych inicjatyw jak do tej pory i żebyście dalej wspierały mamy w tej ich codzienności. Jeszcze czegoś powinnam Wam życzyć?
Dziękujemy bardzo za życzenia. No myślę, że właśnie kolejnych lat i kolejnych nowych mam, które dołączą do klubu. I rzeczywiście teraz tak patrząc z perspektywy tej dekady, którą się już spotykamy i przez którą tworzymy społeczność mam, rzeczywiście jest dużo takich wzruszeń, dużo wspomnień. No i bardzo się cieszymy, że tak ta idea, która rozpoczęła się naprawdę bardzo niewinnie, z różnymi też przeciwnościami po drodze, tak fajnie się rozwija. No i bardzo się cieszymy i pozdrawiamy też tutaj wszystkie wrocławskie mamy. Pozdrawiamy też te mamy, które chociaż raz były u nas na spotkaniu. No i oczywiście zapraszamy bardzo serdecznie każdą mamę, która poczułaby taką chęć dołączenia do klubu, do społeczności mam, że być może Dzień Matki jest właśnie takim momentem, aby zrobić coś dla siebie, właśnie dołączyć do klubu Mamuśki.
Wspomniała Pani o tych wspomnieniach, które macie przez te dziesięć lat, do czego tak najchętniej wracacie myślami, co Wam szczególnie utkwiło w pamięci?
Nawet ostatnio pytałyśmy o to mamy w ankiecie przed naszym spotkaniem i pojawiło się tyle tematów, tyle, tyle warsztatów, które gdzieś tam w, w przeciągu tych dziesięciu lat się odbyły, że naprawdę bardzo trudno wymienić jedno. Mnóstwo spotkań ze specjalistami, ekspertami. Myślę, że bardzo ciepło mamy wspominały też, wbrew pozorom, <laughs> spotkania całymi rodzinami. Różne nasze pikniki, ogniska, jakieś spotkania, na których byliśmy wszyscy, również z naszymi tatusiami. Bardzo dużo osób wspomniało, że to były spotkania, do których bardzo chętnie wracają.
To teraz przejdźmy do waszego jubileuszu. Co się będzie działo? Pandemia co prawda tu mocno pokrzyżowała wam plany, ale będzie kawa online.
Tak, no zaczynamy rzeczywiście nietypowo, ponieważ zawsze na naszych spotkaniach no podstawą była ta kawa, czyli właśnie taka chwila wytchnienia. Oczywiście ta kawa właśnie ma zawsze taki wymiar metaforyczny, że nie, nie chodzi nam tutaj bezpośrednio o samą kawę, ale o to, żeby właśnie mieć taką chwilę na spotkanie, na pobycie razem. No i właśnie już powiem, już w czwartek najbliższy rozpoczynamy cykl urodzinowych spotkań online, no i właśnie wtedy będziemy Zaczniemy od picia wspólnej kawy, czyli właśnie nasze mamy otrzymają filiżanki, oczywiście w kolorze niebieskim, czyli tym naszym klubowym. Otrzymają również kawę i nasze spotkanie zaczniemy od tego, że każda mama w swoim domu, przed swoim komputerem zaparzy kawę i będziemy celebrować właśnie to urodzinowe nasze, nasze spotkanie. A kolejne warsztaty to będą warsztaty, podczas których wykonamy obrazki w stylu string art, będziemy wykonywać ozdoby z chrobotkiem i będziemy też robić świeczki i woreczki zapachowe do szafy. Także plan jest ambitny. Oczywiście spotykamy się online, natomiast mamy nadzieję, że już od września wszystko wróci do normalności i będziemy mogły spokojnie zorganizować spotkania w realu, do których no naprawdę bardzo, bardzo mocno tęsknimy i które zawsze też ładowały taką, taką naszą mamuśkową energię wewnętrzną i było to dla nas niezwykle cenne, ważne. No i właśnie tutaj teraz jak widzimy te wspomnienia, to normalnie aż <laughs> serce się...
Ciężko się skupić, bo widzimy, każde z tych spotkań to jest mnóstwo, mnóstwo ludzi, mnóstwo przemyśleń, mnóstwo rozmów i naprawdę właśnie przeglądamy teraz to i każdy się z czymś kojarzy. Wiemy, gdzie się odbyło, wiemy, kto na nim był, mamy jakieś takie przemyślenia. Dziękujemy za taką niespodziankę, bo to dla nas bardzo też fajny moment taki właśnie wspomnieniowy.
A jak przez te lata rozrastał się wasz klub? Bo zaczynałyście na początku, była was garstka, jak to wygląda teraz?
Pierwsze spotkanie faktycznie to było kilkuosobowe. Ela była tuż po porodzie swojej, swojego drugiego dziecka i faktycznie przyszło na to spotkanie kilka mam. To było w roku dwa tysiące jedenastym. Ja urodziłam swoją pierwszą córkę w czerwcu i już we wrześniu ruszyłyśmy razem pełną parą i na tym pierwszym spotkaniu było około trzydziestu mam, nie chcę kłamać.
Tak, tak.
I faktycznie bardzo tak, powiedzmy, raczkowałyśmy. Te pierwsze spotkania starałyśmy się w ogóle przemycać taką wiedzę, że halo mamusie, możemy zostawić dzieci wieczorami z domu, z tatą, z babcią, z dziadkiem, z jakimś opiekunem i możemy wyjść same, bo taki czas dla nas wszystkich jest bardzo ważny. I faktycznie ten początek wcale nie był taki łatwy, bo, bo dziewczyny nie do końca były do tego przyzwyczajone. Jeśli mogłybyśmy powiedzieć, co się zmieniło, to to, że dużo odważniej mamy wychodzą z domów. Jest taki zdrowy macierzy-, macierzyński feminizm. Nie wiem, czy tutaj nie stworzyłam jakiegoś nowego określenia, ale myślę, że w takiej świadomości mam, że ta mama, która ma trochę czasu dla siebie, dla, dla swoich pasji, dla swoich przyjaciół, faktycznie wraca do domu taka naładowana i tak naprawdę korzysta z tego cała rodzina. Bo no, tak faktycznie jest. Jest mama, szczęśliwa mama, szczęśliwe dziecko, szczęśliwa rodzina i to nam faktycznie tych dziesięć lat pokazało. Tuż przed pandemią, bo, bo pandemię trudno wliczać do tego czasu działalności klubu, bo, bo w większości były to warsztaty, spotkania online. Przychodziło na spotkania, myślę, że średnio około trzydziestu mam, chociaż były też spotkania takie, na których gościłyśmy i osiemdziesiąt.
i sto dwadzieścia i musiałyśmy spotkanie, chociażby nasze takie historyczne spotkania z Pawłem Zawitkowskim, dzielić na kilka tur, żeby te wszystkie mamy miały szansę się z Pawłem Zawitkowskim spotkać. Ale społeczność mam we Wrocławiu to jest, to są comiesięczne spotkania właśnie dla mam, wieczorne, zaczynające się od kawki, bo nasze dzieci, jak ktoś zapyta, co mamy robią na tych spotkaniach Klubu Mamuśki, to nasze dzieci zawsze mówią, no co, piją kawę. Więc zawsze zaczynamy od picia kawy, potem jest spotkanie z ekspertem. Każde spotkanie to inny temat, inne jakieś tematy, które poruszamy i kończymy, powiedzmy, na luźno, czyli każda opowiada, co u niej. To są już takie spotkania kuluarowe. Tych spotkań odbyło się przez dziesięć lat, nie wiem ile.
No, na pewno ponad sto. Samych spotkań cyklicznych było ponad sto, natomiast jeszcze dodatkowe eventy, właśnie dodatkowe wydarzenia z, z gośćmi, którzy przyjeżdżali do nas już spoza Wrocławia. No rzeczywiście jest to ogrom wydarzeń i, i tak jak mówimy, no teraz taki czas trochę podsumowań, trochę też właśnie wspomnień. No i rzeczywiście jest to ogromnie wzruszające, że taka, taka idea, taki pomysł, który gdzieś tam był w głowie jednej mamy, przerodził się właśnie w tak, tak dobrze funkcjonującą społeczność. No i bardzo się też cieszymy, że te wrocławskie nasze mamy też rozumieją ideę Klubu Mamuśki i przychodzą i cały czas mamy też nowe mamy, które dołączają do klubu i myślę, że to jest no, ogromnie dla nas takie motywujące i też ważne i też taka możliwość spotkania zupełnie innych mam o zupełnie innej, innym wykształceniu, zawodzie, światopoglądzie. To jest niesamowicie rozwijające i też pokazujące, jak to macierzyństwo jest różne, jak ono jest piękne, jak ono może być realizowane naprawdę na mnóstwo sposobów i bardzo się cieszymy, że możemy się tak wzajemnie tym dzielić, ubogacać i też jakby korzystać z tych naszych doświadczeń takich międzymamuśkowych.
To na koniec jeszcze jedno krótkie pytanie, ponieważ zbliża się Dzień Matki. Czy macie może jakieś porady dla naszych widzów, jak uszczęśliwić swoje rodzicielki w tym dniu?
Myślę, że tak biorąc pod uwagę właśnie pandemię i to, że przez ten cały rok byliśmy wszyscy razem w jednym miejscu, często no, w niedużych też metrażach, myślę sobie, że taka marzeniem mamy może być spokojne, ciche wypicie kawki. <laughs> Myślę, że każdą mamę wyjście na taką kawę bardzo ucieszy. To nie chodzi o to, że nie kochamy naszych dzieci, kochamy je najmocniej na świecie, ale myślę, że to nie tylko mamy, w ogóle wszyscy potrzebujemy chwili ciszy. Mnie właśnie powrót do szkół, do przedszkoli to uświadomił, kiedy któregoś dnia zostałam sama w domu, pracowałam i pomyślałam, o ludzie, coś się zmieniło, co to jest? Jest po prostu cisza. <laughs> Myślę sobie, że jest to coś, za czym bardzo tęsknimy.
Tak.
Nie za samotnością, ale za ciszą. I myślę, że tak, że to jest jakiś dobry prezent dla mam, ale tak naprawdę buziaki, przytulasy i te wszystkie laurki, które przychodzą zawsze z przedszkoli, są naprawdę najpiękniejsze na świecie. I, i to, to jest coś, co każdą mamę na pewno najbardziej ucieszy.
No i takie zwykłe, też myślę, zwykłe dziękuję, powiedzenie właśnie dziękuję mamo, to myślę, że jest bardzo istotne i też pozwoli mamom znów nabrać taką, <laughs> taką energię. No i to, co Ania powiedziała, też właśnie chwila dla siebie, nawet jakiś taki kwadrans czy, czy pół godziny, żeby można było zresetować się chwileczkę, to na pewno będzie potrzebne.
Dziękuję bardzo. Tutaj musimy postawić już kropkę. Bardzo paniom dziękuję za to spotkanie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.